Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie w takim wyjątkowym miejscu, bo będziemy mówili o bardzo ważnych sprawach. Nie ma spotkania w naszym kraju, na którym ludzie nie pytali się, co zrobić po wyborach, żebyśmy wszyscy razem zaczęli rozmawiać, za-, mogli razem wspólnie działać, co zrobić. I zawsze po dłuższej rozmowie wszyscy dochodzą do wniosku, że są dwa bardzo ważne obszary, które mogą pomóc zasypywać podziały. Pierwszy to oczywiście kultura, bo ona ma ogromne znaczenie. Kultura musi być otwarta, wolna, bo tutaj powinny się ścierać nasze różnice, tu powinniśmy patrzeć w przyszłość. Dlatego tak ważne jest, żeby kultura była wolna, żeby artyści uzyskali odpowiedni status, żeby ich s-, z-, praca była odpowiednio doceniona i mieli za taką opiekę, żeby nie było tak, że martwią się, co będą robili, kiedy będą na emeryturze. Bardzo ważne jest, żeby nie było cenzury ani ekonomicznej, ani personalnej, a także żeby naprawdę w naszym kraju była wolność słowa, bo wtedy ludzie, rozmawiając ze sobą, będą mogli znaleźć punkty, które ich łączą. Bardzo ważne jest także to, żeby media, k-, z których ludzie powinni otrzymywać informacje, przekazywały informacje prawdziwą, żeby to była pewność, że jeżeli słyszymy o czymś w mediach, to to wydarzyło się naprawdę. I to jest bardzo ważne i o tym ludzie mówią. My propozycji dla kultury mamy bardzo dużo, ale wiemy, że trzeba zacząć od tych rzeczy, a potem krok do kroku dbać o to, żeby uczestnictwo Polaków w życiu kulturalnym, w kulturze było jak największe, żebyśmy tutaj dorównali innym krajom europejskim, gdzie demokracja jest bardzo mocno rozwinięta.
Dzień dobry. Szanowni Państwo, dzisiaj spotkaliśmy się w tym miejscu nieprzypadkowo, bo chcemy rozmawiać przede wszystkim, choć nie tylko oczywiście, o książkach. Nie trzeba palić książek, żeby zniszczyć kulturę. Wystarczy, aby ludzie przestali je czytać. To cytat z znanej powieści Fahrenheit czterysta pięćdziesiąt jeden dobrze obrazuje sytuację, z którą do-, mamy do czynienia także w Polsce. Wskaźniki czytelnictwa w naszym kraju są bardzo niskie, mniej więcej dwukrotnie niższe niż w większości państw Europy Zachodniej. Trzeba tworzyć warunki do tego, aby czytelnictwo w Polsce się poprawiało, aby Polacy chętniej sięgali po książki, ale również, co bardzo istotne, wspierać rozwój rynku książki, wspierać rozwój małych i średnich wydawnictw, wspierać niezależne księgarnie, wspierać, e, autorów, tłumaczy, cały generalnie sektor, e, ry-, rynek, rynek książki. Dlatego, e, podjęliśmy konkretne decyzje.
Po zwycięskich wyborach piętnastego października obniżymy V A T na książki do zera. Uważamy, że ta decyzja pomoże, yy, pomoże rynkowi książki, zwiększy czytelnictwo, a jednocześnie ustabilizuje ten rynek. Polacy mają prawo do szerokiego wyboru książek, mają prawo, aby ceny książek były dostępne. Wiemy, że wydawnictwa borykają się z rosnącymi kosztami, z wysokimi cenami papieru, cenami energii, generalnie wysokimi kosztami również wytworzenia. Wiemy również, że sytuacja na rynku książki, na rynku dystrybucji książki nie jest łatwa. Bardzo mocna pozycja dużych sieci sprawia, że w szczególności te średnie, najmniejsze wydawnictwa mają problem z uzyska-, z uzyskaniem rentowności. Zależy nam przede wszystkim na czytelnikach i na tworzeniu warunków do tego, aby wskaźniki czytelnictwa w Polsce ulegały poprawie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy są pytania w tej sprawie? Bardzo proszę.
Dzień dobry, e, Pani Marszałek, Paulina Moroza, T V P Info, w innym temacie, jeśli można. Chciałam zapytać o wczorajszy odcinek Resetu. Tam e, pojawiły się informacje, dokumenty odnośnie tego, że kiedy państwo rządzili e, i premierem był pan Donald Tusk, to Rosjanie byli wpuszczani bez wiz do strefy Schengen. Dlaczego tak się działo?
Bardzo przykro, nie odpowiem pani na to pytanie, bo nie oglądam tego programu, dlatego że nie lubię słuchać nieprawdziwych informacji, nie lubię, żeby ktoś mną tak manipulował i po to, żeby móc normalnie poruszać się w naszym świecie, w kraju, móc normalnie rozmawiać z ludźmi, nie oglądam waszych stacji. Jest mi bardzo przykro. Kiedyś może media publiczne odzyskają to, co powinny mieć i będę mogła z przyjemnością mówić, że obejrzałam program, czy uzyskałam informacje, które są prawdziwe, cenne i wszyscy powinni je znać. Także bardzo panią przepraszam, ale na ten temat nie będziemy rozmawiać. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.